Jarmark Wielkanocny w Dobrodzieniu był okazją do rozpoczęcia świątecznych przygotowań. W holu Domu Kultury nie brakowało stoisk z rękodziełem, regionalnymi przysmakami oraz świątecznymi dekoracjami.
Mamy różnego rodzaju koszyki, koszyczki od małych po całkiem większe, spore, nie tylko na Wielkanoc, na zakupy.
Chlebeczka żytnia na zakwasie, kindziuk.
My przyjechaliśmy z naszymi swojskimi miodami, mamy swoją pasiekę liczącą dwieście uli i naturalne miody różne robimy, kremowane, zwykłe. Skrystalizowany miód jest naturalnym miodem pochodzącym z prawdziwej pasieki od pszczół.
Ja to sama robię, moje wyroby makramowe, trochę szydełkowe, bo w sumie szydełka dopiero się uczę, ale makramy uwielbiam, te supełki robić i czerpię tam inspirację i z internetu, i trochę z głowy, i wszystko, i torebki, i wianki, różne rzeczy.
Święta Wielkanocne to nie tylko okazja do przygotowań, ale także do kultywowania pięknych tradycji wielkopiątkowych, jakim jest wbijanie krzyżyków w ziemię.
Dziadek przekazał nam tą tradycję, mi, mojemu bratu, bo to idziemy tak zawsze wspólnie, tak rodzinnie, międzypokoleniowo. Wykonywane są z palm, które na niedzielę palmową z poprzedniego roku. Są one przez nas, no niektórzy albo je nacinają, żeby włożyć po prostu tą belkę poprzeczną, albo ją wiążą nicią. Wtykane są o świcie we piątek rano. Przeważnie jest to początek pola.
Przy Domu Kultury od kilku miesięcy stoi pomnik opolskiej kroszonki, którą wykonywała między innymi pani Beata Kupiec.
Pomnik niematerialnego dziedzictwa kulturowego województwa opolskiego. Jest trzynastą kroszonką w województwie opolskim. Każdego roku muzeum w Bierkowicach pisze projekt i rozdają tak jajka, te kroszonki, a twórczynie ludowe mają za zadanie je namalować.
Podczas dobrodzieńskiego jarmarku można było także wesprzeć zbiórkę charytatywną.
Pieniążki zbieramy dla Emilki. Emilka jest chora, cierpi na ślepotę Lebera. Potrzebna jest ogromna kwota, milion sześćset tysięcy.
Jarmark ze względów pogodowych został przeniesiony z rynku do holu Domu Kultury. Jednak mimo to cieszył się sporym zainteresowaniem.